Teraz na futbol i to będzie piłka nożna w wydaniu najmłodszych. W sobotę i w niedzielę w Gołuchowie bardzo ciekawy turniej REISS Cup odbywał się w tamtejszej hali. Piłkarska Akademia Piotra Reissa rośnie w siłę w systematyczny sposób. Zainteresowanie rozpoczęciem przygody z futbolem jest bowiem olbrzymie. Także i w naszym regionie coraz bardziej prężnie działają cztery oddziały tej akademii. Młodzi futboliści trenują w Krotoszynie, Pleszewie, Jarocinie i Ostrowie.
Na chwilę obecną 60 lokalizacji, łącznie blisko 3000 zawodników, tak więc to jest na chwilę obecną największa szkółka piłkarska w środkowo-wschodniej Europie. Tak więc tutaj nie tylko w Polsce, ale na całą tutaj można powiedzieć Europie. Głównie Wielkopolska i województwo lubuskie. No i w Pleszewie aktualnie jest blisko 60 zawodników, tak więc ciągle się to rozwija i funkcjonuje bardzo dobrze.
Od czegoś trzeba było zacząć. Tutaj osoba Piotra Reissa odgrywa pierwszorzędną rolę, ale myślę też, że przede wszystkim system współpracy, na jakim Akademia tutaj bazuje, jest wszystko rzetelnie prowadzone. Jeszcze właśnie do tego wcześniejszego pytania jest panel trenerski, trenerzy mają panel trenerski, gdzie jest szereg informacji i myślę, że to pomaga, dużo sprzętu, baza sportowa.
W sobotę i niedzielę młodzi piłkarze spotkali się w Gołuchowie. W tamtejszej hali odbywał się bowiem turniej REISS Cup. To było piłkarskie święto, w którym udział wzięło ponad 250 adeptów futbolu.
Jest to takie święto piłkarskie. Generalnie turniej taki jest, nazywa się Mikołajkowy Turniej REISS Cup, czyli zawsze odbywa się co roku w okresie od powiedzmy początku grudnia do połowy grudnia we wszystkich tutaj lokalizacjach w Wielkopolsce. Mikołajkowy turniej. Zawsze jest tak, że wszystkie roczniki od najmłodszych do najstarszych mają swój turniej. My akurat tutaj w Głuchowie gościmy najmłodszą grupę, gościliśmy wczoraj w sobotę grupę A i dzisiaj gościmy grupę C.
W sobotę rozgrywały tutaj swoje roczniki 2007 i młodsi turniej, gdzie graliśmy systemem 3 na 3. Ze zmianą boiska było głównie przygotowanych 9 boisk, gdzie dzieci przechodziły z boiska na boisko. Tutaj chodzi głównie o to, żeby oswajać się z piłką. Ten wiek jest bardzo istotny dla koordynacji ruchowej i właśnie w takim celu się spotykamy. Nie ma tutaj żadnego grania na wynik, nie ma liczenia jakichś bramek, tylko chodzi o dobrą zabawę dzieci.
W tej dwudniowej rywalizacji oglądaliśmy nie tylko zespoły z naszego regionu. W grze pojawiły się bowiem także drużyny z Wrześni, Gniezna, Słupcy czy Konina. Dla wszystkich uczestników ten turniej był oczywiście dużym wydarzeniem i jednocześnie znakomitą zabawą.
Tutaj już widać te elementy tej pracy, którą wykonują trenerzy w poszczególnych lokalizacjach. Już staramy się, żeby w miarę było opanowane to przyjęcie piłki i celne podania. Ale wiadomo, jak to w futbolu najwięcej radości dają dzieciom strzelone bramki.
Wczoraj był turniej grupy A, gdzie przede wszystkim chodziło o zabawę. Dzieci grały siedmioletnie i młodsze. Tam nie ma żadnych tabel, nie ma punktów. Po prostu dzieci grają dla zabawy na takie małe brameczki namiotowe, 3 na 3. Po prostu po to, żeby pograć, po to, żeby się nacieszyć piłką. Tak jak mówię, głównie zabawa. Dzisiaj natomiast jest turniej grupy C, to są roczniki 2002 i młodsi. Tutaj jest po prostu już rozgrywane to w formie turnieju, gdzie po prostu drużyny rywalizują ze sobą już na punkty i na bramki.
W grudniu młodych piłkarzy czekają kolejne turnieje. Początek zimy to więc czas na sportową rywalizację dla tych wszystkich, którzy marzą o dużej karierze futbolowej. Kończymy wtorkowe wydanie serwisu sportowego. Na zakończenie jeszcze dobra wiadomość dla kibiców żużla. Biało-czerwona Ostrovia pozyskała bowiem kolejnego zawodnika. Po rocznej przerwie do tego zespołu powraca teraz Roni Jamroży. Szczegóły tego transferu w jutrzejszym środowym wydaniu naszego serwisu. Teraz to wszystko i do zobaczenia jutro.